W sprawie ogłoszenia.
Ale wie pan co, no tak dzisiaj jakoś tak się wszyscy rzucili i po prostu już nie mam tych grzybków. <laughs>
O, to wszyscy nagle po grzyby dzwonią przy długim weekendzie.
No właśnie, no dzisiaj już ponad 6 kilo sprzedałam i po prostu już, no nie mam po prostu.
No niech pani nie żartuje, że pani 6 kilo grzybów nagle sprzedała dzisiaj.
A ogłoszenie... Nie no naprawdę, no dzisiaj sprzedałam, no bo pani sobie też zamówiła dzisiaj.
No.
Wyjątkowo, tak mówię, kurczę, dzisiaj się rzucili na te grzyby.
Niech ją kule biją! No kurde, no ja...
Nie, no pani jedna zamówiła 5 kilo, powiem panu tak naprawdę.
No niech ją kule biją, no.
Ale no, ale już nie miałam dla niej tyle nawet.
No.
<laughs>
<laughs> Ja pienię.
Także.
A kiedy bym pani miała takie grzyby teraz, jak najszybciej jakbym zamawiał?
O, wie pan co, że nie wiem, bo teraz tak trochę już nie chodzi się na grzyby.
No.
Już się tak...
O! No tak, bo już listopad. <laughs>
No właśnie, już chyba już po grzybach, no.
Ja pienię. Ja pienię. I co, pani się wysprzedała? Już teraz nie idzie do pani tutaj się...
No, bo tak, no nie, no bo wie pan, parę, muszę sobie też wiaderko zostawić, nie?
A, no wiadomo, to święta idą, święta za pasem.
No i tak się śmieję, że dzisiaj wyjątkowo jakoś się wszyscy rzucili.
<laughs>
Jak wcześniej miałam ogłoszenie, a dzisiaj jak rzuciłam, to jakoś wszyscy się...
Kurde. No. No. Tylko przyszedł długi weekend, kurde, wszyscy grzyby, grzyby, tutaj wódka, wódka.
No właśnie, wie pan co?
No, <laughs> ja pienię, no. No ale to nie...
No wie pan, ja się śmieję, że w Biedronce pracuję i wszyscy faktycznie wódka, wódka.
No. <laughs> Niech, kurde, to... No to, kurde, to...
Nie, no niestety, niestety.
Ja, kurde, wszyscy się rzucili na te grzyby. Tak, kurde, mi zależało na nich.
No, mam...
Ja tutaj pani numer śledziłem od, chyba od, nie wiem, od 10 pani numer sobie zanotowałem. Mówię, tylko wieczorem się dopadnę do telefonu.
A widzi pan, to mógł pan wcześniej zadzwonić, bo pani tam dzwoniła koło drugiej chyba, czy trzeciej.
No. A ja zobaczyłem ogłoszenie dosłownie o 9:30. Już o 10.
No bo ja chyba jakoś się wystawiłam, tak, bo ja jakoś się wystawiłam, tak.
No, a ja już o 10 zanotowałem pani numer i mówię, tylko wrócę z pracy, od razu do pani dzwonię. Od razu do pani dzwonię. Ja wróciłem 15 minut temu wróciłem z pracy, a pani...
No i przyszło. No ja jeszcze nie wróciłam.
No, a pani już mi gada, kurde, że pani już wysprzedała. No, kurde.
No, a tak miałam w pracy nie odbierać telefonu, ale siedzę w lodówce, to nikt nie widzi, że odbieram.
A, bo pani w Biedronce pracuje?
No.
A, pani na fajce pewnie teraz.
Nie, ja nie palę, panie kochany.
A.
W lodówce siedzę, towar układam.
Aha. <laughs> Kurde, no niech mnie kule biją. A nie może pani, jutro pani ma wolne, albo w poniedziałek jak święto?
Nie no, w poniedziałek mam wolne.
No a nie może miała pani pójść na jakieś tam grzybobranie, jeszcze coś nazbierać? Na zamówienie nawet?
Nie wiem, czy coś się znajdę, nie?
No. Ale tak, żeby, wie pani, coś tam jeszcze jakby za...
Poczeka pan. Dobra, ja sobie zapiszę ten numer, jak coś, to dam znać, dobra?
No.
A ile pan chciał?
No tak, no nie, tak ile tą pani się wyprzeda 6 kilo, jo?
No ja tak kilogram, no pół kilo można już puścić chyba, nie?
Bo to 150 zł na ile się liczy?
Bo to jest kilogram, nie? To jest takie, kilogram to jest taki prawie 3-litrowe wiadereczko.
A to jest 6, ale nie, 100, tam,
Suszonych, to jest 3-litrowe wiadereczko suszonych, to jest kilogram prawie dopiero.
ale to jest 150 zł za kilogram?
Tak.
No to ja poproszę na przykład tak 4 kilo, żeby pani szła, nazbierała.
<laughs> Tyle to chyba nie da rady, bo to jak się ususzy, to tak jak dużo nie ma, nie?
A no dwa, bo to wysuszone inna waga, nie? Jak woda odejdzie.
No właśnie, to jest właśnie to. Dlatego mówię, że suszone grzyby to jest taki 3-litrowe wiaderko, to jest taki kilogram, nie?
A powie mi pani jeszcze tak już abstrahując od tego, ja sobie pani numer zanotuję, abstrahując od tego, bo tu moja też właśnie tam synowa, ona też się tam przymierza do pracy w Biedronce i powie pani, tam są jakieś takie ukryte wady, tam dobrze idzie w miarę zarobić, czy tam są jakieś takie kłamstwa?
To, no. Trochę kłamstwa, nie? Więcej jest bardzo dużo zabierają podatków.
Jo?
Także wie pan, no, tak.
A z trzy kapcie pani dostanie na rękę?
Nie no, 3 się dostaje, no, prawie 4 się dostaje, no.
O! No to kurde.
Zależy na jakiej funkcji się jest. No ale nie, no to tak 3 800, 3 900, do czwórki się dociąga.
No taką...
No nieraz więcej, no.
Jo?
Zależy, jakie się funkcje robi. Jak to mówię, zależy, na jakich funkcjach się jest.
Ale na przykład można brać jedzenie ze śmietnika do domu zabierać, czy coś?
Nie, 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 u nas nie ma czegoś takiego. U nas wszystko jest w środku.
A.
I wszystko jest dawane albo do darowizny, takie rzeczy, no nie?
A. No.
U nas nie ma nic takiego. Tak, pokazują właśnie w innych miastach, że coś tamtego, u nas takiego czegoś nie ma.
Tu.
U nas śmietniki nie stoją na zewnątrz w ogóle.
No. Ja pienię.
Za takie coś to u nas można wylecieć z pracy, proszę pana.
A trzeba mieć zaświadczenie o niekaralności, żeby pracować?
Nie.
Nie?
Nie.
Bo to ta moja, to mewka młoda.
No jak ona jest młoda, nie ma 26 lat, no to jeszcze podatku nie zabiera, no to ona będzie tak dosyć nawet lepiej, dobrze zarabiać.
No. Ona mówi nie, bo ona mówi tak.
Bo do 20... No tylko, że ciężko jest, no.
Ona używa... No.
Jak ktoś nie nauczony ciężkiej pracy, no to <laughs> będzie mu ciężko, nie?
No. Bo ona używa takich argumentów, że w Biedronce to ktoś się rozpozna i będzie przypał.
Proszę pana, mnie tutaj całe miasto zna i jakoś żyje.
No. Ja pienię. <laughs> No dobra, ja sobie zanotuję pani numer.
Dobra, ja sobie zanotuję, jak coś, to jak będę miała coś, to na uwadze, dobra?
Niech pani się nie obraża, zapiszę sobie w telefonie grzybiara i będę do pani dzwonił.
Dobra. Dobra, okej.
No.
<laughs> Dobra, do widzenia.
No, do widzenia.
Widzowie, 4000 zł się zarabia w Biedronce, w Biedronce. A wy mi każecie w piątek wieczorem streamować. Kochani, kończymy streama. <laughs> No nie, no moim zdaniem to tak 4000 to nie jest chyba mało pieniędzy jak na takiej pracy stacjonarnej, powiedzmy. No wiem, że tam może być zapierdol na Biedrze, nie? Bo tam parę działów się obskakuje. Raz kasa, raz magazyn, ale to chyba w miarę, nie?